Jakiż wspaniały dzień. Słońce świeci, ptaki śpiewają. Hipopotamy zabiły tylko sześć osób. Aż ciężko uwierzyć, że prawdopodobnie zostało nam zaledwie kilka lat życia.
W dobrym towarzystwie czas szybciej leci. Wody?
A dziękuję, piłem w zeszłym tygodniu. Myślisz, że czas naprawdę może gdzieś lecieć?
A myślę, że czas jako taki nie istnieje, że jest tylko konstruktem, który my ludzie stworzyliśmy, by swobodniej nawigować w granicach rzeczywistości.
To by wyjaśniało, dlaczego zawsze jesteś spóźniony.
Bardzo dużo mówi się ostatnio o tym, by być w tu i teraz, obecnym w danej chwili, by medytować i oddychać.
Słyszałem o tym, ale muszę ci się jednak przyznać, że nie jestem w tym najlepszy.
Hmm.
Kilka dni temu zawalił się strop w tunelach pod piramidą. Nadzorca uznał, że to moja wina i postanowił mnie ukarać, zamykając w klatce na pełnym słońcu.
Oj, to niezbyt miło z jego strony.
No, taką ma pracę. Zmierzam do tego, że ciężko mi było w tym upale nie odpłynąć myślami w jakieś inne miejsce.
Rozumiem, że twoje myśli to takie malutkie łodzie.
Tak. Mogę dzięki nim podróżować w dowolnie wybranym kierunku. Każda ma dwa drobniutkie wiosełka i pałkę, by odpędzać nadpływające małe krokodylki.
Fascynujące. Byłeś z tym u znachora?
Tak, tak. Przyłożył mi pijawki i wspominał coś o złej relacji z ojcem. <laughs> Gdyby wszystko było tak proste, jak wtedy, gdy byliśmy dziećmi.
A, masz rację, rok temu wszystko wyglądało inaczej. Czy opowiadałem ci kiedyś o tym, że chciałem być faraonem?
Doprawdy? No wspaniale! Co za idiotyczne marzenie!
Prawda? Teraz już wiem, że się do tego nie nadaję, że po prostu nie jestem godzien pełnić najważniejszej funkcji w państwie. Teraz to wiem, ponieważ otoczenie mi o tym powiedziało. Ale kiedy byłem dzieckiem, byłem przekonany, że właśnie tym powinienem się zajmować.
Wychodzeniem przed pałac i machaniem do głodnych ludzi.
Zmienianiem świata. Na lepsze oczywiście. Wyobrażałem sobie, że stworzę kraj, w którym wszyscy będą szczęśliwi. Każdy miałby dostęp do wody pitnej, edukacji, mężczyźni i kobiety mieliby równe prawa. Cywilizacja rozkwitałaby na moich oczach.
Ale kto wtedy kupowałby alkohol, żeby zagłuszyć wewnętrzny ból?
Nikt. Nie byłoby takiej potrzeby, wszyscy byliby szczęśliwi.
Tylko w takim systemie znacznie ciężej byłoby wykorzystywać ludzi, żeby zarabiać więcej pieniędzy. Jesteś pewien, że dobrze to przemyślałeś? To by oznaczało koniec wyzysku. Żadna piramida by nie powstała.
Ale powstałyby inne rzeczy. Pomyślałem sobie nawet, że wszyscy mieszkańcy mogliby wybrać mojego następcę.
Absurdalny pomysł. W jaki sposób?
Poprzez wolne wybory.
A szybkie nie byłoby lepsze?
Nie przerywaj mi. Każdy mógłby wypowiedzieć swoje zdanie i w wolnych, uczciwych wyborach wybrano by go głosem większości.
Hmm. A co z drugą stroną? Nie byłaby zdruzgotana porażką? Co jeśli jedna strona szczułaby na siebie drugą, obwiniała ją za wszystko, co złe? Przecież wystarczy, że ktoś zacznie kłamać. Czy to nie doprowadziłoby do rozpadu społeczeństwa i wzajemnej nienawiści?
No nie wiem. Cóż, no byłem wtedy tylko dzieckiem i nic lepszego nie przyszło mi do głowy.
Czasami się tak zastanawiam, jaki jest cel tego wszystkiego. Co ja tu tak właściwie robię?
Siedzisz na krześle, zajadasz się piaskiem, prowadzisz ciekawą rozmowę, słowem, żyjesz.
Ciężko powiedzieć, że żyję słowem, ale czy w tym życiu jest jakiś cel nadrzędny?
Skończyć piramidę.
Nie no, wiadomo, tak, no ale tak, tak poza tym.
Myślę, że na dłuższą metę nie ma się za bardzo co nad tym rozwodzić, zwłaszcza po twoim pierwszym małżeństwie. Trzeba po prostu żyć, rozwijać się, doświadczać i być może starać się być dobrym człowiekiem.
A co jeśli my, jako gatunek dominujący, mamy obowiązek chronić i dbać o rozwój planety?
No, jeśli to prawda, to niezbyt dobrze nam idzie.
A propos idzie. Albert się zbliża. Oddałeś mu już jego pieniądze?
Nie, niestety nie. Potrzebuję ich znacznie bardziej niż on. Poza tym wydaje mi się, że niedługo może umrzeć. Czy ty słyszałeś, jak on kaszle?
Teraz to słyszę. Dobra, chodźmy stąd, zanim nas zarazi.
Dobrze, prowadź. Jestem tuż za tobą.